Próbując odpowiedzieć na pytanie, czy nauka zastąpi religię, trzeba uświadomić sobie, jakie są źródła i funkcje w życiu ludzi nauki i religii. Głównym składnikiem religii jest wiara, a głównym składnikiem nauki jest wiedza. Ale to nie jest taki podział dychotomiczny, bo w nauce jest wiele elementów wiary. Będę nawet podawał tutaj przykłady, a religia także wnosi wiele, wniosła do nauki wiele. Skąd się bierze, jakie są źródła religii? No tutaj powtórzę to za Einsteinem, jakkolwiek ten pogląd na pewno jest, chyba to jest ogólnie znany, że prawdopodobnie pierwszym takim źródłem religii, wiary był lęk ludzi przed śmiercią i ból po utracie najbliższych. Archeologowie mówią nam, że wiele dziesiątków tysięcy lat ludzie już przywiązywali wagę do pochówku zmarłych i że do grobów wkładano przedmioty, o których sądzono, że się mogą przydać na drugim świecie. Odchodzenie od, no również oczywiście nie tylko lęk przed śmiercią, ale także szczególnie w dawnych czasach lęk przed głodem, przed wojną, przed klęskami, przed siłami przyrody. To, że było tych właśnie lęków tyle i tych sił tak wiele, prowadził do tego, że początkowo był politeizm, prawda? Każdej sile przyrody jakoś tam przypisywano Boga. Odchodzenie od religii, które się obserwuje we współczesnych zamożnych społeczeństwach, wcale nie jest, jak mi się wydaje, spowodowane wpływem nauki. Ci, którzy przestają chodzić we Francji do kościoła, to nie dlatego, że się, prawda, tak wiele nauczyli. To wynika raczej stąd, że właśnie tego lęku w zamożnych społeczeństwach jest mniej, prawda? Nikt się nie obawia, że będzie chodził głodny, czy straci dom, czy również i wojna teraz nie jest taka groźna.
Podstawowe uczucia lęku przed śmiercią i bólu pozostają, dlatego moim zdaniem nauka nie zastąpi religii. Religia, kościoły te spełniają też inną dość ważną w społeczeństwie funkcję, mianowicie dają poczucie wspólnoty. My obecnie żyjemy, większość ludzi żyje w dużych skupiskach, w miastach, ale jesteśmy bardziej rozproszeni uczuciowo niż pierwotni ludzie, którzy plemiona stanowiły takie jedne wielkie rodziny, a teraz jesteśmy bardziej samotni. Biorąc udział w nabożeństwie, nawiązujemy właśnie, stajemy się znowu częścią wspólnoty. To ma duże znaczenie psychologiczne i dobre, i dlatego moim zdaniem nauka nie zastąpi religii i dobrze, że tak będzie. Jeszcze parę o nauce. Nauka rozwijała się początkowo dla zaspokojenia potrzeb. Astronomia to chodziło o nawigację, o kalendarz, matematyka, geometria, jak sama nazwa wskazuje, chodziło o pomiary Ziemi, prawda? Nie, to nie były takie intelektualne elementy, nie było takiego całościowego, nie dawała nauka początkowo przez wiele, wiele wieków, nie dawała żadnego całościowego obrazu świata. Taki obraz, takie elementy intelektualne były w religii. No ja teraz właśnie chciałbym wygłosić kilka pochwał religii, temu, co religia wniosła właśnie do nauki. Jednym z takich pierwszych wielkich osiągnięć tej religii w naszym kręgu, powiedzmy Bliski Wschód, Europa, to był monoteizm. To była wielka rzecz, prawda? Odejście od politeizmu, monoteizm. To była taka pierwsza wielka unifikacja. No, nie użyłem nie bez powodu tego słowa, które teraz często, do którego się odwołują fizycy. Uważam, że to, co dzieje się w fizyce, to dążenie do zbudowania jednej teorii, znalezienia jednego podstawowego oddziaływania, jednej grupy, to wszystko jest dalszy ciąg tego wielkiego monoteizmu, który no, zawdzięczamy judaizmowi, prawda, i który okazał się być no, najlepszym rozwiązaniem, czego dowodzi powstanie chrześcijaństwa, a później i islamu.
Proszę Państwa, jak trudne było pokonanie tych wielu bogów, świadczy o tym, jaka jest treść pierwszego przykazania, prawda? Pierwsze przykazanie nie mówi o tym, co by się wydawało dzisiaj najważniejsze, nie zabijaj, nie kradnij, czy nie cudzołóż, ale mówi, nie miej, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, prawda? To było naprawdę, to musiało być, ta walka z politeizmem, to musiało być coś niesłychanie ważnego i trudnego. Proszę Państwa, jeszcze powiem, mówiąc o religii, chcę powiedzieć o Biblii, o Księdze Rodzaju, a właściwie głównie, właściwie tylko o jej pierwszym rozdziale, który mówi o stworzeniu świata. No wiadomo, że taka dosłowna interpretacja Księgi Rodzaju, która mówi o stworzeniu w ciągu 6 dni świata i tego, co jest na ziemi, była przez całe wieki, przez teologów, przez kościoły dosłownie, dogmatycznie interpretowana i używana do zwalczania wręcz nauki, utrudniania rozwoju nauki, w szczególności, bo nawet jeszcze w XIX wieku teoria ewolucji Darwina była z tego powodu, prawda, przez Kościół nieuznawana. Kościół katolicki już od dłuższego czasu odszedł, już dosyć dawno odszedł od tej dosłownej, dogmatycznej interpretacji tych słów o stworzeniu świata w ciągu tych i życia na ziemi w ciągu kilku, 6 dni. Natomiast jeszcze wśród protestantów, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, jeszcze są bardzo liczni fundamentaliści, którzy, prawda, przywiązują dosłowne znaczenie i nie akceptują na przykład teorii Darwina. Muszę powiedzieć, że z wielkim smutkiem przeczytałem parę lat temu w prasie, że w polskim Ministerstwie Oświaty był urzędnik, który kwestionował teorię ewolucji. Wydawało mi się, że od czasu, kiedy Kościół już nie zajmuje tego stanowiska, to i w Polsce tak nikt już tego nie powie. Proszę Państwa, spójrzmy na tę Księgę Rodzaju, na ten pierwszy jej rozdział, odrzucając właśnie te słowa, powiedzmy dosłownie o stworzeniu i o tych dniach, i weźmy, wyłówmy z niej tylko tę treść naukową. To jest, proszę Państwa, tekst genialny, jeżeli wziąć pod uwagę, kiedy on był pisany. No ja nie jestem oczywiście biblistą, ale to było 3000 lat temu. Michale, no nie, też nie wiesz, też nie jesteś specjalistą, ale być może Nie wiadomo, prawda, kiedy pisano.
Zanim został napisany, był długo przekazywany w tradycji ustnej.
Tradycja ustna była. No w każdym razie jest to tradycja sprzed wielu tysięcy lat, co najmniej 3000 lat na pewno. Wtedy przecież nie było żadnych obserwacji, żadnych danych na temat tego, jak powstała Ziemia, już nie mówiąc o wszechświecie, Układ Słoneczny i jak się rozwijało życie na Ziemi. Ci genialni, no, Hebrajczycy, Sumerowie pewnie, Asyryjczycy, bo to było jakieś takie wspólne dzieło, oni jakąś genialną intuicją doszli do tego, że po pierwsze, że wszechświat nie jest wieczny, że musiał powstać kiedyś. No, że ważne było też powstanie Ziemi, że ważną kwestią było oddzielenie się wody od wód od ziemi, prawda? Kolejność tam no, nie jest taka, jakbyśmy byli chętnie widzieli, ale proszę zauważyć, że my do tej pory nie wiemy dokładnie, jak powstawał Układ Słoneczny. A ci ludzie z Bliskiego Wschodu postawili problem naukowy, a wszyscy, którzy pracujemy naukowo, wiemy, jak najważniejszą i czasami najtrudniejszą rzeczą jest postawić dobry problem. A oni postawili problem i naszkicowali rozwiązanie. I to rozwiązanie zawiera elementy no, prawdziwe. No, najpierw musiało się stać coś astro- i geofizycznego, no niedokładnie jak tam jest w Księdze Rodzaju napisane, nie w tej kolejności. Później dopiero mogła powstać na Ziemi roślinność, w następnej kolejności świat zwierzęcy i na końcu człowiek. No przecież to jest szkic teorii ewolucji. To jest szkic teorii ewolucji, który powstał kilka tysięcy lat temu. Prawda? To jest, moim zdaniem, to jest genialne i to na pewno ta Księga Rodzaju miała wpływ na uczonych, którzy podejmowali pracę. Także to jest wielki wkład religii do nauki. Proszę Państwa, wspomniałem, że to, co mówiłem o tym lęku jako o i niemożności zaakceptowania, że wszystko się kończy ze śmiercią, jako o może początku religii, to przeczytałem u Einsteina, on tak uważał. I chciałbym jeszcze zacytować z jego niezbyt licznych, ale jest kilka wypowiedzi Einsteina na tematy religii. Chciałbym jeszcze parę zdań zacytować. Jedne, one mi dosyć bardzo, one mi odpowiadają. No, my wszyscy znają takie zdania, że Pan Bóg nie gra w kości, Pan Bóg Jest wyrafinowany, ale nie jest złośliwy, ale one to są zdania, które mówią raczej o mechanice, o poglądach Einsteina na mechanikę kwantową, której on w tym ujęciu z interpretacją probabilistyczną nie akceptował, ale to nie są. Natomiast jest parę zdań, które bardziej dokładnie oddaje jego poglądy. Otóż no to jest moje tłumaczenie z jednego zdania z artykułu, który się ukazał w New York Timesie w 1929 roku. Wierzę w Boga Spinozy, który objawia się w porządku i harmonii tego, co istnieje, a nie w Boga zajmującego się losami i uczynkami ludzkich istot. I drugi cytat, którego niestety nie jestem całkiem pewny co do autentyczności, powtarzam go za pewną książką, której autor nie podaje źródła. W związku z tym można mieć wątpliwości, ale jest to tekst dobry i na pewno bliski poglądów Einsteina, tak przypuszczam. Jesteśmy, znaczy Einstein mówi, że teraz opiszę, jak to jest, jaki jest nasz stosunek do świata, do poznania świata. Jesteśmy jak małe dziecko wchodzące do wielkiej biblioteki wypełnionej książkami w różnych językach. Dziecko wie, że ktoś musiał napisać te książki, ale nie wie kto i jak. Domyśla się tajemniczego porządku w układzie tych książek, ale nie wie, jaki on jest. No tak z grubsza my, tak właściwie my stoimy przed światem, prawda? Widzimy regularność, widzimy prawa, odkrywamy prawa, coraz głębsze teorie budujemy, ale to jest jeden poziom, prawda? To jest tak, jak gdyby to dziecko chodziło i oglądało i stwierdzało, że tutaj są książki tak oprawione, a tam inaczej, a tutaj są po francusku może, ale kto je ułożył? Kto te prawa? Skąd te prawa się biorą? No ja wiem, ludzie religijni mówią, tak je stworzył Pan Bóg. No ale dla mnie to nie jest rozwiązanie, to jest tylko po prostu zastąpienie jednej niewiedzy słowem, które niczego nie wyjaśnia. Ale jak podkreślałem, nie chcę tutaj nikogo urazić. Proszę Państwa, ja pewnie nawet nie wypełnię. Chciałbym jeszcze powiedzieć o takich aspektach metafizycznych fizyki. Proszę Państwa, ja używam słowo metafizyka, metafizyczne aspekty troszkę w innym znaczeniu niż filozofowe, także proszę mnie tutaj proszę się nie irytować, to jest tylko taka umowna. Ja przez takie metafizyczne aspekty rozumiem takie pytania, które dotyczą fizyki, na które Przynajmniej obecnie nie można odpowiedzieć ani na drodze teoretycznej, ani przez zaproponowane doświadczenie. No, takie dosyć taki ciekawy wynik teoretyczny, jeszcze pochodzący z XVIII wieku, to była zasada najmniejszego działania, prawda? Później zasada Hamiltona. To wzbudziło wielkie emocje wśród fizyków, a także filozofów. To nawet nazywano, że to jest zasada teleologiczna. A niektórzy nawet skracali, że to jest zasada, że tutaj jest element teologii, że tutaj widać ingerencję Boga, prawda? To było rzeczywiście nie wiadomo, dlaczego te dobre równania ruchu i równania pola można wszystkie wyprowadzić z takiej zasady najmniejszego działania. Na to tych z Państwa, którzy nie są fizykami, to chodzi o to, że tam że te ruchy prawdziwe minimalizują pewną całkę zbudowaną z tych funkcji opisujących tych ruchy. Otóż ta zasada przez długi czas no właśnie miała taki, jej pochodzenie było metafizyczne, ale sprawy się zmieniły z powstaniem mechaniki kwantowej. Okazało się, że w ujęciu Feynmana, w ujęciu całek po wszystkich drogach dosyć łatwo jest zrozumieć, dlaczego właśnie te historie minimalizujące działanie muszą odpowiadać historiom klasycznych. Inny, ważniejszy problem, i to będzie ostatni taki, o którym będę mówił, dotyczy stałych, bezwymiarowych w fizyce. Prawda? Prędkość światła, wielkość prędkości światła to nie ma żadnego znaczenia, bo to, czy to jest 300 tysięcy kilometrów na sekundę, czy to są jakieś mile na sekundę, czy coś takiego, to wszystko nie ma znaczenia, bo to zależy od jednostek. Ale z wielkości fizycznych, na przykład takich jak ładunek elektronu, prędkość światła, a także stała Plancka, można zbudować stałą bezwymiarową, którą się nazywa stałą struktury subtelnej, której wielkość to jest właściwie kwadrat ładunku, której wielkość w przybliżeniu jest odwrotnością 137. No i powstaje problem, a skąd taka stała się bierze? No i tutaj pierwszy chyba Eddington był zafascynowany tą wielkością i w sposób niesłychanie spekulatywny i dzisiaj powiedzielibyśmy bezsensowny próbował wyjaśnić jej wartość. Ale to jest bardzo ciekawy problem i ten problem motywował profesora Andrzeja Staruszkiewicza, który uważa, może jeśli powiem coś źle, to mnie później skorygujesz, że wielkość tej stałej należy obliczyć jako warunek zgodności teorii, to znaczy w tym wypadku elektrodynamiki kwantowej. I o ile wiem, masz duże sukcesy, to znaczy z dużą dokładnością dosyć udało ci się wielkość tej stałej struktury subtelnej wyznaczyć.
Nie, nie, to niestety nie.
Niestety.
Ale próbowałeś. Ale są inne, to jest tylko jeden przykład, może taki dosyć wczesny. Na przykład, jeżeli się weźmie siłę przyciągania protonu i elektronu, siłę przyciągania elektrycznego, no to jest ta siła, która określa zachowanie się elektronów, strukturę atomów, i porówna z przyciąganiem grawitacyjnym elektronu i protonu. No to ono jest bardzo małe. I stosunek tych dwóch sił wynosi 10 do potęgi 40. No i o ile Dirac mówił, że być może stałą struktury subtelnej ktoś właśnie, tak jak profesor Stróżkiewicz próbuje obliczy, to małe są szanse, żeby ktokolwiek obliczył, z równań otrzymał taką liczbę jak 10 do potęgi 40. I on zauważył, że tę liczbę otrzymuje się także, jeżeli się wyrazi wiek wszechświata, a wiek wszechświata to z grubsza znamy z wielkości stałej Hubble'a, z prędkości ucieczki galaktyk. Jeśli się wyrazi wiek wszechświata w jednostkach atomowych, to też jest z grubsza 10 do potęgi 40. No i Dirac powiedział, to są liczby równe, to znaczy stała grawitacyjna w takim razie nie jest w istocie stałą, tylko jest funkcją czasu, maleje z upływem czasu. Ale to już wtedy nie jest metafizyka, to już jest fizyka, bo co się dzieje ze stałą grawitacyjną, można na podstawie rozmaitych pomiarów, obserwacji stwierdzić i okazało się, że Dirac nie miał racji. Stała grawitacyjna, przynajmniej o tyle, o ile wiemy, się nie zmienia. Jest wiele innych stałych, na przykład stosunki mas. Ja może wspomnę o jeszcze jednej, bo ona doprowadzi mnie do tego, o czym na zakończeniu będę mówił, mianowicie jest, prawda, są siły jądrowe, są siły elektryczne, grawitacyjne i bardzo ważne siły jądrowe, w szczególności te siły, które łączą nukleony, protony i neutrony. Dzięki tym siłom, mimo że protony się elektrycznie odpychają, to powstają związane jądra składające się z wielu protonów i wielu neutronów, czyli powstają pierwiastki. Otóż to się dzieje dzięki temu, że są te siły przyciągające, siły jądrowe, które na krótkich tylko odległościach mają znaczenie i wielkość tych sił jest w cudowny sposób dobrana. Mianowicie one są, gdyby były trochę mniejsze, to by nie mogły powstać cięższe jądra, takie jak na przykład jądro tlenu, węgla czy azotu, pierwiastków, które są niezbędne do życia, przynajmniej w takim znaczeniu, jakie my je rozumiemy. Więc gdyby były trochę słabsze, to by nie było pierwiastków. Ale gdyby były troszkę silniejsze, to jeszcze gorzej, bo cały wodór by się połączył w hel albo ewentualnie w cięższe pierwiastki. Nie byłoby wodoru, a bez wodoru nie ma wody, a bez wody nie ma życia. No i to fizycy, astrofizycy przeanalizowali podobne fakty związane z innymi jeszcze stałymi. <clears throat> Okazało się, że gdyby zmienić trochę te stałe, te, o których już wspomniałem, a także inne, to na przykład nie mogłyby powstać gwiazdy świecące tak jak nasze Słońce przez wiele miliardów lat, a to jest z kolei też warunek niezbędny do powstania życia. No i to oczywiście wzbudziło i wzbudza wielkie zainteresowanie i są różne próby odpowiedzi, dlaczego tak jest. No jedna to jest taka, co po angielsku to się nazywa intelligent design, czyli teoria inteligentnego projektu. No to głównie ją reprezentują właśnie fundamentaliści. No po prostu mówią, że to Bóg tak chciał, Bóg tak na samym początku zaplanował świat i tak ustalił prawa i te wszystkie stałe, ażeby mogło powstać życie takie, to nasze życie. No ale to muszę powiedzieć, że nawet religijni moi koledzy nie są skłonni przyjąć to. Inne oczywiście ten pogląd, o którym już wspomniałem, że te stałe fizyczne w jakiś sposób wynikają, otrzyma się je z teorii. Inny pogląd trochę, no, żeby sobie jakoś z tym poradzić, to jest wielość światów. To się mówi tak, istnieje nieskończenie wiele wszechświatów ze wszystkimi możliwymi stałymi i tak się składa, że tylko w tym jednym, w którym jest możliwe życie, ono powstało i my tutaj jesteśmy, prawda? No a te inne to sobie gdzieś tam obok nas w innych wymiarach, prawda? No jest to, ja bym powiedział, też taka próba, rozpaczliwa próba odpowiedzi. I jest wreszcie ostatnia, która jest no, nie do podważenia, ale też nie wszystkich zadawala, to jest zasada antropiczna. Mianowicie ona mówi, no, że <clears throat> nie należy się dziwić, że te stałe są takie, jakie są, bo gdyby były inne, to nie powstałoby życie i nie powstaliby ludzie, którzy by zadawali takie niemądre pytanie. Prawda? On to sformułował, Brandon Carter sformułował to krótko po łacinie: cogito ergo mundus talis est. Cogito ergo mundus talis est.
Tę zasadę antropiczną, że gdyby było inaczej, to by nas nie było, sformułował Brandon Carter nie byle gdzie, tylko w Krakowie. Tak jest, tylko w Krakowie, na konferencji Międzynarodowej Unii Astronomicznej w 500-lecie urodzin Mikołaja Kopernika. Ta konferencja odbyła się w Krakowie. Były na niej znakomitości, no ja nie wymienię wielu, tylko może trzy nazwiska. Stephen Hawking był wykładowcą, Roger Penrose, Jakob Zeldowicz. I na tej konferencji, niesłychanie interesującym wykładzie, Brandon Carter przedstawił to, co ja tutaj powiedziałem, to jest jakiś taki tylko bryk z tego, co on powiedział. Niesłychanie ważna praca. Jest piękny tom, który powstał, który jest sprawozdaniem z tej konferencji i otwierając ten tom, napotykamy się na pierwszy artykuł poświęcony obserwacyjnym podstawom kosmologii i pierwszym autorem tego artykułu jest Michał Heller. Dziękuję.